Wielton to polska firma będąca jednym z największych w Europie producentów przyczep i naczep. Firma, która prowadzi działalność zagraniczną. O tym, czy w takiej działalności zdarzają się bariery i co trzeba by poprawić, porozmawiamy z prezesem spółki Mariuszem Golcem. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, no właśnie, Wielton w ubiegłym roku przejął dwóch dużych graczy we Francji i we Włoszech. Czy, czy, czy pana zdaniem działalność zagraniczna z punktu widzenia polskiej firmy napotyka pewne bariery?
No na pewno jest to inna działalność niż, niż w kraju, choćby poprzez różnice kulturowe, bariery językowe. Jednak językiem uniwersalnym w tej chwili jest język angielski, ale jest to język obcy i dla, dla nas Polaków, i, i obcy dla firm, dla ludzi w, w firmach, z którymi współpracujemy. Czyli mamy.
Panie prezesie, to, to jasne, a takie bariery, bariery biznesowe, bo teraz na przykład dużo mówi się, obecna ekipa rządowa mówi dużo o konieczności wsparcia dla, dla polskich eksporterów. Czy, czy pana zdaniem polskie firmy takiego wsparcia wymagają, a jeśli tak, to, to jakiego?
Znaczy, każda pomoc jest, jest bardzo ważna, ale myślę, że to wsparcie zupełnie inaczej będzie wyglądało z perspektywy rynków europejskich, jeżeli firmy polskie idą na rynki europejskie, a inaczej będzie wyglądało, jeżeli idą na rynki bardziej, ja przepraszam, ale egzotyczne, czyli umówmy się Afryka, umówmy się, umówmy się Iran czy, czy Chiny. Na pewno w Europie jest, jest łatwiej, zdecydowanie, zdecydowanie jest łatwiej z tą ekspansją zagraniczną. Łatwiej sobie jest, jesteśmy w stanie poradzić z finansowaniem naszych produktów, ponieważ to finansowanie, te zasoby finansowe w Europie są. Jeżeli byśmy wychodzili dalej na dalsze rynki typu Afryka, typu, typu Iran, wtedy na pewno to wsparcie jest potrzebne, bo wiadomym jest, że na tych rynkach bardzo często brakuje kapitału na zakup tych środków, w naszym przypadku środków transportu, i potrzebne jest tak naprawdę sfinansowanie tego zakupu i wtedy dopiero odnosimy, odnosimy sukces. W Europie tego typu barier, tego typu barier nie mamy.
Uh-huh. Panie prezesie, a na przykład kiedy PESA, polski producent taboru, ma jakieś problemy zagraniczne, wszyscy o tym wiedzą, to robi się taki temat publiczny i ta firma może liczyć się też na, na wsparcie yy, na przykład Ministerstwa Gospodarki. Czy, czy przyczepy wydają się troszeczkę mniej sexy rynkiem, tak, niż, niż pociągi i tramwaje. Czy, czy pan na takie wsparcie może liczyć?
Ja powiem szczerze, że nasz biznes jest bardziej rozdrobniony niż biznes na przykład Pesy, bo u nas kontrakty jednak są zdecydowanie mniejsze, trafiają do rozdrobnionej ilości klientów. I jeżeli mówimy o jakichś problemach jakościowych, jest to normalna działalność firmy i normalne ryzyko wpisane w działalność przedsiębiorstwa i do tego, do tego celu na pewno wsparcie zewnętrzne jest, jest mało wymagane. Na pewno to wsparcie organów rządowych przydaje się na przykład przy, przy akwizycjach, jeżeli jesteśmy na nowym rynku, nawet europejskim rynku, gdzie jednak Toczymy jakieś rozmowy, jakieś negocjacje ze związkami zawodowymi, z organami publicznymi, które także pomagają tam na miejscu w tych rozmowach, to wtedy to wsparcie takie moralne, dyplomatyczne jest przydatne.
Wielton jest dzisiaj numerem trzy w Europie, w przyczepach i naczepach, ale między trójką a dwójką jest bardzo duży dystans. Czy widzi Pan szansę na to, żeby ten dystans zmniejszyć i czy, czy, czy jest w ogóle taki cel biznesowy w Wieltonie?
Na pewno tak. Wielton, tak jak Pan wspomniał wcześniej, w dwa tysiące piętnastym roku dynamicznie się rozwijał. szesnasty to będzie następny rok dynamicznego rozwoju Wieltonu i to nie jest nasze ostatnie słowo. Dzisiaj jesteśmy numerem trzy. Oczywiście chcemy tą pozycję swoją umocnić na numerze trzy i zbliżyć się do numeru, do numeru dwa. Pierwsze dwie firmy są to firmy niemieckie, tuzy europejskie, największe firmy w Europie. Pierwsza, druga jest kilkakrotnie, trzykrotnie większa od Wieltonu, pierwsza sześciokrotnie, a więc na pewno ta walka jest dość trudna. W tej chwili jesteśmy, można to sparafrazować, w Lidze Mistrzów, jeżeli chodzi o, o konkurencję na rynku europejskim. Z tą ligą się mierzymy, ale na pewno nie jesteśmy bez szans i będziemy walczyć o zbliżenie się do, o zbli-, o zdecydowane zbliżenie się do pozycji numer, numer dwa poprzez swoją właśnie obecność we Włoszech, we Francji, w Niemczech, mocną obecność w Polsce i nie zapominamy oczywiście o całej Europie Południowej.
A jeśli wyjdziemy poza Europę, bo tutaj podczas Kongresu Gospodarczego dużo się mówi o takich nowych potencjalnych rynkach, o Iranie po zniesieniu sankcji, o Indiach, czy, czy, to, czy to jest kierunek interesujący, czy jednak jakaś egzotyka, y, którą na razie jeszcze nie należy się zajmować?
Znaczy ja bym powiedział w ten sposób, na pewno są to popularne rynki dzisiaj, popularne hasła, które należy sprawdzić, należy zbadać i my akurat to robimy. Dzisiaj badamy potencjał rynku afry-, afrykańskiego, potencjał rynku irańskiego, oczywiście potencjał pod naszym kątem, bo to, że tam istnieje potencjał, co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Ale przeanalizujmy teraz to pod naszym kątem, czy jest potencjał, jeżeli jest, to gdzie ten potencjał jest. Afryka to jest duży, to jest duży kontynent, tak? Nie wystarczy powiedzieć go to Africa. No, trzeba się zastanowić, gdzie, po co i z czym. I my dzisiaj to robimy, robimy research, research tych rynków, analizujemy je i będziemy odpowiednio do wyników tychże badań podejmować decyzje.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę i życzę sukcesów eksportowych.
Dziękuję bardzo.